To są dwa nastawy wina z soku z brzozy, czyli z oskoły. Pierwszy po lewej to jest trzeci dzień fermentacji, a po prawej drugi dzień fermentacji. Różnią się od siebie tym, że ten po lewej żółciutki zawiera zioła, a ten po prawej nie. Skład to cztery litry oskoły, drożdże, pięć gramów kwasku cytrynowego, trzy gramy pożywki i kilogram cukru. To wszystko było mieszane na zimno. Oczywiście drożdże były przygotowane wcześniej, drożdże były aktywne. dwadzieścia minut sobie postały w ciepłej wodzie i były dolane. Całość nastawu miała około dwudziestu pięciu stopni i zaczęła sobie fermentować, jeżeli chodzi o samo wino, czyli to po prawej z samego soku, po około czterech godzinach, z ziołami szybciej, po około dwóch godzinach zaczęła się fermentacja. Fermentacja jest dość burzliwa, to wszystko się tam fajnie pieni, musuje. Nawet może jak się przyłoży ucho, to słychać takie pękanie banieczek. Fermentacja po prawej stronie lekko zwolniła. Podejrzewam, że w ciągu tygodnia następnego ustanie całkiem. Dość szybko się tutaj powinna skończyć fermentacja, chociaż jest to moje pierwsze wino z brzozy, więc różnie może być. Oskołę zbiera się teraz, czyli na przełomie marca, kwietnia, właściwie pod koniec marca najczęściej, kiedy soki są e, świeżutkie, zaczynają krążyć w drzewie z brzus, które mam w ogródku akurat. Brzozy muszą mieć powyżej dwudziestu centymetrów średnicy. Mniejsze nie nadają się ze względu na to, że możemy je uszkodzić. Drzewo może obumrzeć, jeżeli nawiercimy je i zbyt dużo soku ściągniemy. Ja soku dużo nie ściągnąłem. Tutaj te baniaki mają po pięć litrów pojemności każdy. W każdym jest cztery litry soku. Z brzozy ściągałem je z dwóch brzus przez właściwie trzy dni, także powolutku, żeby niczego nie uszkodzić. Potem trzeba otwór zabezpieczyć. Jak ściągać drzewo, yy, sok z drzewa brzozy, można sobie na internecie poczytać. Za kilka dni wrócę do tych win i pokażę, jak będą wyglądały.